Cześć, siemanko YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Venom i dzisiaj pogramy w Diablo Immortal razem z ekipą, a ze mną Skubaniec i Possible.
This tale is from before Baal led his army, before he breached the gates of Seshra
Siemano.
Siema.
and put the barbarian city to the sword.
Dobra, przyspieszmy to.
Dobra, muszę się uleczyć chociaż.
Horadrim, you've arrived.
Jazda.
Zoltun Kulle and Tal Rasha are already
Hop.
No, czyli nie ma. A
fighting below.
O kurwa.
gdzie masz pudełko?
Here.
Pomóżmy Zoltonowi.
Ale i zginąłem.
Hehe, zdechłam.
Jak? Gdzie? Czekaj, już was podnoszę. Nie, ty Aśka żyjesz.
Dobra, już. No przecież da się wrócić.
No ale po co ma...
All dead. How splendid.
Gdzie ty jesteś, Soba?
Ale wiesz, że Andrzej normalnie da się
Jak ja tak umarłem?
Tal Rasha before
wrócić.
Dobra, jesteś. Tak, ale macie tylko ileś tam odrodzeń możliwych przy ciele.
Nie.
Tak.
Tak, z dwa razy chyba można.
Nic kurwa nie jest napisane.
Jest, Aśka. Masz w swoim ekwipunku coś takiego. Możliwość odrodzenia przy ciele.
Aha. Ja tam nic nie widziałam.
Tylko i wyłącznie parę możesz razy. Maksymalnie chyba do 3.
Kurwa, zostawcie mnie, bo znowu zdechnę.
Już wam pomagam.
Wypierdalać.
Bardzo wysoki poziom trudności potworów. No ciekawe.
No tutaj tak.
Kto mnie podniesie?
Ja.
Ja już cię podnoszę.
To kurwa naprawdę.
Dobra.
Jest ciężko.
No to nie jest nasz poziom.
No.
Zobaczysz za chwilę, co tu będzie, bo ja już to przechodziłem na tym. Na nekromancie.
Weźcie mnie, kurwa, zostawcie w spokoju.
O, weźcie mnie podnieście.
Czekaj, Asia, podnieś go.
<laughs> Na razie nie.
Podnieś go, ja ich wezmę na siebie.
Now I feel alive.
Idź pan w chuj. Andrzej, musisz nas podnieść.
Ja już się zwróciłem.
Teraz czekaj, bo ja zaraz zdechnę. Kulka. Już cię podnoszę. Kurwa, jebnął mi pierdolony. Jeszcze można cię podnieść? Można. Nie wychodź. Ten gnój jebany. Won, bo ty wskrzeszasz ich.
Andrzej, to nie jest na nasz poziom.
No.
Co ty gadasz za głupoty?
Jak my tu na dwa strzały padamy.
A, na jeden nawet.
No.
Nie, one trochę biją, ale...
I hail far.
No, trochę biją, zaraz kurwa zdechniesz.
Oj!
Jeszcze żyję.
Umarłem.
Dobra, czekaj, próbuję. Dobra, zdążyłem, Asia. I ucieknij sobie.
Spierdalam stąd.
Ucieknij, ucieknij, ucieknij.
I will not.
Nie wiem, który chuj mnie tak bije, ale jeden mnie z gnojków bije.
Dawaj, Asiak, bijemy go.
Czemu chyba?
<laughs>
<laughs>
No.
Dobra, żyjcie.
Andrzej, ty weź się ulecz.
Już.
I'm healed. Let us continue.
Te kurwy jebane tak biją. Gdzie jest ten, co ich podnosi? Te tak nie biją. Dajecie radę? Zaraz zobaczycie, co tu będzie się działo.
Nie chcę.
Seba, grałeś w Diablo już? Ogółem?
Ja grałem, no.
Pamiętasz Tal Rasha?
Co?
Pamiętasz Tal Rasha?
Nie, ja w trójkę grałem.
No to w trójkę to nie, w dwójkę.
Średnio pamiętam.
Dwójka bardziej.
Stawcie. Kurwo, no przecież chciałam spierdolić.
Zdechłaś?
No.
Nie, ja też.
Już idę.
My health wanes.
<laughs>
O, ja też.
Dobra,
Ale ja się podniosę tutaj.
ja się odradzam.
Może przy zwłokach, ja już was... Gdzie Taśka jesteś? Gdzie Taśka jesteś?
No tu.
A tu jesteś!
Tu gdzie zdechłam?
Te kurwy tak biją mocno. Te małe stworki tak nie biją jak te chujki duże.
Health is wealth.
No patrz, będą mnie bić jeszcze dalej, no.
Miałam całe zdrowie, 5 sekund i jeb.
Tak, bo te kurwa co chuje co tego. No.
Now I feel alive.
Co jest?
Splendid on my wall.
Dobra, żyjesz?
Dobra, podnieście mnie.
No już cię podnoszę. Asia, podnieś sobie.
Pierdalaj.
Dobra, idę. Patrz, jest kolejny, który ich kurwa leczy. No do chuja Wacława. Gdzie wskrzeszał pizda jedna.
I will not succumb. Invigorating.
Dobra. Patrzcie, co tu się odpierdala.
A to jest boss.
<laughs> No, wyszedł bal.
Nie chcę. Ile to ma kurwa życia?
W chuj. No już go biorę na siebie.
Ja pierdolę.
Dobra, denerwujmy się.
Życie. Dawaj życie.
Maruj.
Oj, oj, oj. Leczę się.
Podnieś sobie.
Andrzej, czemu ty się kurwa w potwora zamieniłeś?
Ja w nim stoję po prostu.
Nie wiem przecież. Da się ci podnieść? Wstawaj.
Da się, da.
Co się opierdalasz, kurwa?
Dobra.
A, zmęczyłem się, wiesz?
Idziemy dalej.
A to nie koniec.
Gdzie? To dopiero początek.
Aha, kurwa, ja myślałam, że to koniec, szukałem już kowala.
Nie, to jest jedna z dwóch walk z tym. Z balem.
Ja pierdolę.
No a teraz będzie druga i już ostatnia. Te ciecie trzeba pokonać.
Andrzej, to weź ty się z nimi bij, a my będziemy z tyłu stali.
No ja właśnie to robię.
Nie, bo coś tam ci pomagamy.
No jak któregoś przepuszczę do was do tyłu, to pomagacie. A te już nie biją tak mocno.
Zasią jednego potwora bijemy z minutę. Oj!
O kurwa, zdechłam.
Umieram.
Ojoj. Któryś zaczął mocno bić.
Już was... Czemu Seba ten się odradzasz tak?
No bo szybciej jest.
Aśka, potwierdź, że mogę cię podnieść.
No już.
No.
Pieniążki.
Lecimy, bo tu czas leci.
Minuta została jakaś. W sumie dwie.
Minuta 40. No, ja się zajmę dozorcą, nadzorcą. Kurwa, moje życie.
No w tą minutę to my na pewno nie damy rady.
Damy. No, ten padł. Dopadli. Otwieraj kolejne.
No te żaboludy, kurwa, pieprzone. Tu jest już cyrk.
Bought myself another night.
Komu tam coś przychodzi?
No komu?
Mi.
A to na Steamie.
To jest taki rozchwytywany.
Na Steamie, kurwa.
Your screams are distracting.
No otwieraj, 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 bo to już jest koniec. Kurwa, jeszcze.
Wow, wow. Zostaw mnie, proszę cię. I zdechłam.
No, sir.
Nie wiem, muszę tego pieprzonego... Czemu tu jest, kurwa, jakiś czas głupi? O co tu wszystko chodzi?
Gdzie zdesłaś? Tam.
A gdzieś z boku.
Czekaj, tu czas jest, bo...
Gadaj mi.
A stracono dodatkową skrzynię, ale gówno. O to chodziło z czasem.
Mhm. Zostaw mnie, no proszę cię, no.
Umieram.
Dopiero się uleczyłam.
Oj.
Biję jeszcze tego gnoja.
Zostaw mnie.
Okej. No Zoltun, nie dasz sobie rady z nim. Żyjecie?
Weź mnie on podnieście.
No już jestem. Niech tam otwiera. Mamy teraz znowu walkę z Baalem.
Well done. Now, let us reach Tal Rasha and end this.
Ostateczną.
Ja pierdolę.
Trzeba poniszczyć mu te korzonki. No nie, można go bić chyba. Nie, korzenie trzeba zniszczyć.
Zostaw mnie w spokoju.
Dobra.
Oła.
Teraz możemy go jebać. Nie raj śmieciu. T1 24 miliona HP.
Pojebane.
No ja się odpalam. I ogień. Oła.
No zdychaj żeż w końcu.
Drugi jest.
Ta, ale jeden jest tylko właściwy.
Umarłem.
Gdzie jesteś?
No bo chciemy. Za tobą.
Kurwa, nie dam Asia, podnoś, to ja biję bala.
No tu. O, czekaj. Dostałam. Oj, zdechnę zaraz ostatni.
5 kurwa bali jeszcze dajcie.
Zdechłam.
Kurwa. Dobra, Seba, żyjesz? Już podnoszę Aśkę.
To ja go nie podniosłam?
Żyjesz?
Nie.
Nie.
I heal fast.
Dobra, już ma resztkę HP. Szczęście.
Now.
Gdzie uciekł?
Zdechłam.
Dobra, padł.
Baal! May this shard be your eternal!
Okej.
Podnieście mnie?
Ty.
Yes, but it will not hold. The spirit is straining in
Żyjesz?
Git, no.
its cage. The shard will not contain him for long. Then we must obtain another soul stone.
Dobra, spieprzać stąd.
Are you mad? Only an archangel's weapon can cleave the world stone, and this sliver will not
Odebraliście skrzynię?
Mhm.
Tyrael, he will have answers. I assure you, Baal will not again.
Dopiero teraz mogę.
We can have this conversation.
Gówno było. Ja pierdolę, ale gówno, a nie drop.
You
Wszystko odzysk.
hands have shaped your steel.
No dobra. Można wyjść. Na pewno tak. Porozmawiaj z kustoszem.
It was beyond belief. Stay close to me, would you?
Was też gdzieś przeniósł? Nie.
No ja jestem za tobą.
Jesteś?
A nie.
Gdzie?
A ja dopiero wychodzę.
No co?
Was nie przeniósł.
Now that I have
Nie wiem, jak się stąd tepnąć. A ja się nigdzie nie mogę teleportować, nieźle.
A zaraz, zaraz wam powiem.
<laughs>
Gdzie mnie wypieprz?
Kliknij na zadanie.
an experience?
No, kliknij na zadanie.
Jakie zadanie?
Come here a moment.
Na zadanie.
A.
It's not often that whoever you don't get too far behind, huh?
I cię przeniesie.
Dobra, bo ja teraz lecę dalej.
Tongues out there.
Ale nie wiem, czy robić, kurde, to póki wy nie dojdziecie.
Please, sir.
No już w mieście jestem.
Then go speak to Cadius. My responsibility is the port and the goods that go through it. Now go. I'm done with this.
To najwyżej wy sobie zrobicie tą misję. Pociśniecie sobie może razem czy coś. Jak dacie radę tą misję wykonać, sami we dwoje.
I'm look the temple.
Ja bym na was...
Na komisję.
No tą, co teraz wykonywaliśmy. Ja bym wtedy na was poczekał tu na tej kolejnej. I już byśmy cisnęli fabułę razem. Typowo fabułę, nie? Bo to tak, kurde, wiesz, samemu. Też taka lipa trochę, nie?
No.
No.
Jaką Asia teraz misję masz?
Czekaj, już ci mówię.
To wyróbcie sobie we dwoje, a ja zaraz, nie wiem, ja i tak zaraz spadam.
Ale każdy ma inną.
Idę na zgniłe bagno.
No to niech Aśka też poczeka na ciebie, niech sobie robi poboczne.
Mhm.
Najlepiej. Poczeka na ciebie, będziecie tego.
A ty?
Ja mam udać się do Mrocznej Kniei.
No,
No tą mroczną knieję przed chwilą z Aśką robiłem, no to jesteście praktycznie w jednym miejscu.
no prawie tak.
No i jedna misja was dzieli tak naprawdę.
Nie, chyba więcej.
Jedna. Jedna misja was dzieli. I levelowo jesteście praktycznie tak samo.
No ja to speedrunuję.
Jakiś dżin mi tu przyszedł.
You must be the witch.
Dobra, ja tylko dojdę tą...
A co ty, Andrzej, teraz poboczne będziesz robił?
No tak, dopóki wy nie zrobicie tej misji, to ja sobie poboczne porobię. Tylko tutaj gdzieś mi się zapisze.
Nie chce mi się dwa razy przechodzić jedno i to samo. Dobra, mam wrócić do portalu Justina. Ja sobie idę do Kane'a. Spierdalaj. Dobra, pójdę do Kane'a porozmawiać. Zakończę odcinek. I widzimy się jutro.
Kurwa, nie teraz, kiedy ja piję.
Herbatę oczywiście, nie?
Tak. I to niemiecką.
Dobra. Kurde, ja właśnie też muszę otworzyć sobie kolejną niemiecką herbatę. W szklanych butelkach. Te herbaty są tak dobre. Porozmawiam z Kane'em.
Wow, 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 wow. Co ostatnio teraz?
Dobra, widzowie. Widzimy się jutro. Także do następnego zostawcie jeszcze suba, lajka i dzwonka, żeby nic was nie ominęło. Tak tylko przypominam. Do zobaczenia do jutra. Cześć.
Pa.
Jo.